Okej, dobra. No to zacznijmy. Okej. Witam wszystkich, z tej strony Oluniuniu i dzisiaj zagramy w Squid Game. Dzisiaj jest specjal. Nie, żebym się chwaliła czy coś, ale po prostu mam dziś urodziny i chciałam taki specjal zrobić. Z okazji urodzin, więc mamy Squid Game. No i co, zaczynamy. Trochę wygrałam w to. Jak możecie, jak mogliście zobaczyć na samej górze. To jest w sumie dwa sezony połączone, pierwszy i drugi ze sobą. Bo wcześniej było losowanie tych gier, więc są dwa sezony po prostu połączone. Teraz jest Squid Game. Jezu, co ja gadam. Czerwony, zielony. Squid Game to będzie na końcu. A jest lider? Nie ma. Bo, bo tutaj też można sobie kupić, żeby być ochroniarzem albo liderem. Tutaj akurat chyba nie ma lidera, albo się gdzieś skitrał. Nie, nie ma. I można też za darmo być liderem lub ochroniarzem, bo jak jesteście w lobby, to, to wyskakuje wam takie codzienne nagrody. I czasami i są skrzynie, kasa i czasami jest właśnie ochroniarz i lider. Możecie być za friko. I serio, naprawdę polecam wam tą grę, bo ona jest świetna. Pod koniec wam powiem, ile ona trwa, ale i w ogóle nie wiem, czy jeszcze trzeba będzie dwie, dwie, dwie części z tego zrobić. Mają ograniczenie nagrywania. A ten Glassmaker, to jak on przejdzie do szkła, że trzeba przez te szyby skakać, to on będzie wiedział, które jest szkło te dobre. Czyli, czyli od razu ten, dzięki, jak on przetrwa, to wszyscy przejdziemy przez szkło. Przynajmniej tak mi się wydaje. Teraz jest pentaklon. Bo tu jest obraz. To jest później ten Flamingo po angielsku. Kulki, później ten Trzy, dwa, jeden. Dobra. Let's go! Kurde. Ui, hop. Ja zawsze tutaj jestem piąta, bo zawsze mam tak, że ja gram w Pentaklon i jak ja nie jestem piąta, to zawsze przegrywam przez tą piątą osobę. Bo jest te, te e, kopanie tego, tej ośmiornicy, ja tak nazywam ośmiornicy. No wiecie, o co mi chodzi, to jest takie... Nie, nie pamiętam, jak to się nazywa. O, to, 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 to właśnie, o to coś mi chodziło. No. To ja zawsze w to wygrywam i jak inni to będą robić, to oni nawet jednego kopnięcia w górę nie umią zrobić. Nie, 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 ty se weź tego bączka, kurde. You fist? You fist it? Co? No dobra, no to, mam, to mamy ułatwione. Jedna osoba nie będzie ten gra w kombi. czterysta dwadzieścia jeden. No rzucaj się na... Nie z całej siły, kobieto! O ciupinkę mocniej, dawaj. Jest! Dobra. Teraz będzie You Fist na czwartym. Dawaj. I no ten, nie popsuj tego. No dawaj szybciej. Dobra, obudził się. A ty czego tu chcesz jeszcze, strażniku? Zrobiliśmy ci coś. Dobra, już prawie. Błagam, rzuć to dobrze. Rzuć to dobrze, błagam cię. Jest! No to dobra, pentaklon już z głowy. I w tym, i w tym oto tym chodzi o to, żeby trzymać, jak gracie na kompie, to żeby trzymać myszką, tak żeby ta biała linia po tej takiej ciemno-niebieskiej była. Jak będzie poza tą linią niebieską, to, to od nowa trzeba kopać. Ale w tym przypadku się udało, więc jest gites. O, tutaj też mieli ułatwienie. I jeszcze dla nudy, jakby ktoś zbyt wcześnie skończył, to można... O Jezus Maria.
Jezus. To można sobie przejść obbi. Ja tak zawsze robię. Ui, ui, ui. Okej. Wchodzisz tam po tej drabinie. I sobie tak patrzę. Tam jeszcze robią. Tam oboje mają już piątą grę. Ale chyba przegra, przegrają. No, pięćdziesiąt sekund zostało. To chyba jak oni będą przegrywać, to po nich. I dziesięć osób już poszło. Ech. Dobra, jedna przeszła ten grupa. Ile zostało? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Po nich! O, i się właśnie na czerwono podświetlałem, żeby było wiadomo, kto jest do zabicia. Zapomniałam wspomnieć. Więc to już było opcją czerwone, zielone. Sajdniso dwanaście, Galału, coś tam, coś tam, Rip Leonik, Super Mika i inni jacyś niestety umarli. Gracze zdecydowali się kontynuować grę. I ja mam tak, że, że jak oglądałem te shortsy, jak oni głosowali, normalnie to, to nie ogarnę. To zawsze kibicowałam, żeby kurde krzyżyk kliknęli, a teraz zawsze, a teraz kółko ten. Zawsze klikam w, w grze. Jest.
I trzeba tutaj wejść do pokoi od jednego gracza do czterech graczy. Że w jednym pokoju. Runda, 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 kurde. O, fajnie. <laughs> Strażnik się, kurde, przyłączył. E, dobra, już dość. Cztery osoby. Cztery, czwórka, czwórka. Chodź, dziadzie. I tu jest guzik, żeby zablokować drzwi, by nikt... No nie wytrzymam. To są jakieś jaja. Tam, tam była jakaś cheaterka. Oszaleję zaraz. Dobra, zrobię to dla was i się ożywię za monetę. Bo szkoda kończyć te filmiku w połowie, kurde, tej gier. O Boże. Posprzątany. Dobra, cztery osoby, cztery, cztery. Nie! Chodź! Jest, dobra. Zablokować. Dobra. No zablokuj. Kur. Ktoś jest do zabicia? Tam jedna osoba. O, i po niej. Hmm. Włączę emotkę. Dwójka, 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 para, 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 para. I włącz, dobra, jest. Bezpieczni. Aha, i jeszcze ja.
Jak się wejdzie w grę, w sensie przed włączeniem gry, tak się wejdzie w tą grę, wiecie, o co chodzi? To macie takie obrazki i macie guzik, żeby wejść do gry. To już jak przeskrolujecie na dół, to jest jeszcze zapowiedź trzeciego sezonu. Kurde, to będzie o siódmej rano dwudziestego siódmego czerwca. Taki, taki mini spoiler, że tak powiem. Dobra, kończymy na razie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Będzie jeszcze druga część za niedługo. Możecie zostawić łapkę w górę lub subika. No i co? Do następnej, do następnej części. Pa, pa.